Attention all personnel.
Siema.
Tam.
Dzień dobry.
O, cześć.
SCP-096, SCP-049 have breached containment.
Kłaniam się nisko, aż po sam pas.
All remaining personnel are advised to proceed with
Jakiś plan na przyszłość?
Nie ma już planów.
standard evacuation protocols until an MTF
A
Rodzina
squad
marzenia?
umarła.
reaches your destination.
Nie ma marzeń.
Wyrwać się stąd.
Witam panów serdecznie.
Starszy naukowiec.
Z tej strony
Panie Arkadiuszu.
Doktor.
Arkadiusz Drąg.
Fajne nazwisko.
Przepraszamy za twoje
Coś
Pytanie.
nazwisko.
śmieszy państwa?
Pan zapomniał dodać, że jest doktorem habilitowanym inżynierem.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination
To nieważne, ważne, że jestem drągiem.
Proszę zobaczyć, tutaj.
process will occur in
O, to sam dyrektor dyrekcji.
<laughs> Mamy doktora habilitowanego inżyniera Drąga.
T-minus 15 minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Habilitowany Ryszard Przybylak.
Coś pana bawi w moim nazwisku?
Nie, ja tylko zwracam uwagę, że pan ma bardzo imponujący tytuł.
Ej, on szepcze do nas. Chodźcie za nim.
Mam nadzieję.
No, doktor habilitowany inżynier Drąg, przecież to budzi podziw.
Dokładnie, dokładnie. Ja zaraz cię nauczę.
O, no to
O, dzień dobry.
Pod ścianę!
powodzenia!
Pod ścianę!
Powodzenia!
O, cholera!
Obróć się, obróć się.
Znaczy,
O!
Nie no, poczekaj, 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 nie rób tego.
asystentem? Nie. Nie, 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 trzeba każdego z was wyleczyć.
Nie no, nie, nie trzeba.
Trochę poswędzi was, ale nie przejmujcie się tym.
Nie trzeba, naprawdę.
Nie przejmujcie się, za chwilę mój kolega asystent was uspokoi.
Nie ma takiej potrzeby.
O!
Co się stało z panem inżynierem? O, witam. Biegnij, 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 biegnij!
Biegnij!
Eksterminuj go.
Biegnij, biegnij, biegnij!
No otwórz to!
To jest dobry kolega, go nie ruszajcie.
Otwórz to! O! Pan inżynier przeżył.
Oczywiście, że tak, ja jestem gigaczadem. Myśli pan, że nie nazywają mnie Arkadiusz Drąg bez powodu.
Pan zobaczy, kogo my tutaj mamy. Doktor habilitowany inżynier Arkadiusz Drąg.
Ja nie wiem.
No ja nie mam nic, miałem 3 karty, ale okradli mnie.
A jakie miałeś?
Masz jeszcze swoją godność i życie.
Nie to co niektórzy. To się nie chodzi o pana, pan jest szanowanym inżynierem.
No.
Ale chodzi mi o tych, co zostawiliśmy ich tam z tyłu.
O, idealnie. Gremi.
To jest mój znany tester. Wiele rzeczy z nim stestowałem. Na przykład moje nazwisko.
Panie Drąg, pan wie, że został pan tutaj zatrudniony tylko
Coś pana śmieszy? Test na prostatę to jest bardzo ważna rzecz.
Ale pan jest inżynierem.
Mogę ci zainżynierować drąga w dół.
<laughs> Nie, chyba podziękuję.
Zaraz razem będziecie testować.
No nie, Kacper Skwarka.
Witam, Kacper Skwarek. Witam pana Kacpra Skwarę.
Witam pana Władysława Młynarskiego.
Da, priwiet. Priwiet, towarzysz. Co z nimi tam z tyłu?
Nie wiem, w sumie...
Poczekajcie na nas.
Zapraszam, zapraszam.
Czekamy.
Sierżant specjalista Kacper Skwarka zgłasza się na służbę. Panowie mają jakiś kolagen nie na miejscu, że tak muszą stać? Kolana wysiadają?
Helikopter przyjeżdżał, to poczekajcie na resztę.
Uwaga!
Witam, dowódco.
Wykryto nieautoryzowane jednostki przy bramach placówki. Podstawowe protokoły
Co?
Co?
bezpieczeństwa zawiodły.
No to czekaj, kto tu idzie?
Cały pozostały personel
Cofnijmy się.
No ale to kto tu idzie?
w placówce ma zastosować się do standardowej
Idzie, idzie.
Dobre pytanie.
procedury ewakuacji do czasu
Stop, pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę.
Nie no to...
dotarcia do waszego
Pod ścianę.
Halo, co ja zrobiłem?
miejsca pobytu jednostek ochrony fundacji.
Ja to dowódcą jestem, proszę do mnie odzywać z
To jest.
Pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę.
szacunkiem.
Gdybyś był dowódcą prawdziwym, to dlaczego Radek mówi o wtargnięciu nieautoryzowanego personelu?
Bo może podmioty SCP się wydostały na kamerach, to było widać, geniuszu. Proszę, jestem
Jeśli jesteś dowódcą, wymień cały swój zespół.
I ja. Koniec. Nie mieliśmy więcej, wszyscy zachorowali na astmę.
Wymień imię i nazwisko naukowca, który został wyeskortowany.
Nagle, bo się ich wywalić z oddziału. Panie Leo Plata.
Ale o czym to świadczy?
Jego stopień naukowy.
Wymień imię i nazwisko naukowca, który został eskortowany.
A nie pamiętam.
Nie ma szans, że tego nie pamięta.
Przecież ja leciałem helikopterem cały ten czas, ledwo kamery widziałem.
To jest fake.
Panie sierżancie specjalisto.
To jest fake.
Przeszukać go.
Odwróć się.
Ręce na głowę. Odwróć
Dopóki pan
Odwróć.
się.
kapitan mi nie powie, to nic nie robię.
Jesteś podejrzany o dezertację.
Dezercję.
Jeżeli nie będziesz
Odwróć się pod...
Jaką dezercję?
współpracował, zostaniesz rozstrzelany.
Dosłownie przyleciałem do placówki, żeby wam pomóc, geniusze.
Twarzą do ściany. Twarzą do ściany.
Odwróć się.
Nie będziemy się powtarzać.
Okej.
Ręce za głowę.
Bo mogę? Sorry, mam taką
Możesz.
No pozwalamy.
kondycję, która mi nie pozwala.
No ale my pozwalamy.
No ale dosłownie fizycznie nie jestem w stanie.
Zaraz będziesz.
Disarmor ID.
Zaraz sprawimy, że będziesz.
Disarm. Dobrze, został związany. Teraz możemy iść do placówki.
O.
Ale to co, tak zostawiamy go tu?
I proszę pójść z nami.
Tak.
Ja was zaraz wszystkich zgłoszę do komitetu.
Idzie z nami, jako mięso. Ej, chodź.
Jest jeden prosty test. Test prostaty.
No to niestety nasz specjalista od tego już uciekł.
No to muszę cię zawieść, ponieważ moja prostata widziała o wiele gorsze rzeczy niż wasz oddział.
Tak w ogóle, co to jest za technologia, że strzelasz z palca?
No niestety... Piu, piu.
Ale widzisz to?
No...
Słuchaj, jesteśmy w laboratorium. Tutaj takie rzeczy to jest nowość.
Padłem ofiarą pewnego testu doktora inżyniera. To jest jego pomysł.
Sierżant jest specjalną jednostką anomalną, zainicjowaną przez inżyniera pana
Okej.
Mamy kolegów za drzwiami.
Drąga.
Oż, zamknij to!
Oj, oj, oj.
Weszli tu! Biegnij, biegnij, biegnij!
Ty.
Chyba nie rzuciłem nam granatu.
O, okej.
Nie, na szczęście nie.
To byłoby złe.
To byłoby bardzo niemiłe. To co, na daleko się ustawiamy.
Dajmy im szpiega do zjedzenia.
Właśnie,
Proszę mi oddać
O!
proszę do windy,
moje ręce, albo wszyscy
Proszę wejść
proszę do windy.
wylądujecie na dywaniku w tej chwili.
do windy. Proszę wejść do windy.
To jest rozkaz.
Proszę wejść do windy.
Proszę wejść do windy.
To już za późno.
Wejdź do... Jakbyś się mnie zapytał, to powiem ci, że oni wszyscy są dezerterami.
Ale nie, no nie można tak nich uratowali doktora habilitowanego inżyniera Drąga, więc nie można tak brzydko o nich mówić.
No uratowali, uratowali, nie można ich rozstrzelać wszystkich. Wejdziemy od drugiej strony, zobaczymy. Jak mamy kapkę szczęścia, to nie zginiemy i coś może zrobimy. To było niezręczne.
Jest tu coś jeszcze?
Tak.
O, w bramie A, no podejrzane osoby się kręcą, że tak powiem.
Jesteśmy.
Wybaczcie, szeregowemu, nowy jest pierwszy raz raport składa. Słyszeliśmy płacz dziecka w bramie A i chcemy pójść uratować niemowlę.
Sierżancie specjalisto.
To tam słyszeliśmy bobasa jakiegoś płaczącego na dole i takie tuptanie jakby w butach eleganckich.
No to mamy problem.
Ale gate jest zamknięty. Gate jest bezpieczny.
To będziemy musieli jakoś wejść.
Małe dziecko w stroju biznesmena, pan sierżant powiada.
<laughs> Tak. Taka, że tak powiem, brzmiała na taką osobę, która miałaby na imię Władysław Młynarski.
Aha.
Możecie?
Nie.
Ja jestem już spóźniony.
Nie, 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 nie.
Co zrobić?
Nie, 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 nie dotykaj tego.
Ja robię.
Ja tutaj czekam z moim asystentem.
Ja dotykam tutaj stacji roboczej.
Podobno czterech pacjentów jest na powierzchni.
Ta, bo tu jest cztery pacjenci i łysy asystent, bobas płaczący.
Ojej, oj, o! I
Bo,
O!
zastrzelili swojego.
co się stało?
Panowie?
Ktoś umarł?
Kto go zastrzelił?
Natomiast ja z panem specjalnym, <clears throat> sierżantem specjalistą, możemy się wysadzić z podmiotami w środku. I to by zadało poważne obrażenia.
Ja się nie zamierzam wysadzać.
Pan potrzebuje zjechać na dół i jakoś te podmioty do windy zachęcić i potem je wysadzić.
W razie przypadku, w którym stąd nie wrócę, chciałbym, aby moja ranga, broń i wymyślona odznaka została przekazana dla szeregowego Władysława Młynarskiego.
Niestety z ceną. Taki był plan od początku.
Pierdol się.
Ten co zdążył otworzyć?
O, O!
Dzień dobry.
O!
Ręce, ręce, poddaj się, poddaj się, łapy, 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 ręce, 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 łapy, łapy.
Okej.
Dobra, na szczęście nie grałem z zombiakiem, ale blisko było.
Nie poddawał się chyba.
A wy się nie umiecie bawić.